Wyobraź sobie, że w twoim życiu istnieje niewyczerpane źródło siły i spokoju, które możesz odkryć, jeśli tylko nauczysz się patrzeć na świat przez pryzmat stoicyzmu. Ta starożytna filozofia, której korzenie sięgają tysiące lat wstecz, nie tylko przetrwała próbę czasu, ale także zyskała na znaczeniu w dzisiejszych czasach pełnych chaosu i niepewności. Stoicyzm może stać się twoim najlepszym sprzymierzeńcem w drodze do osiągnięcia niezachwianej pewności siebie, a co za tym idzie, spełnienia i szczęścia. Właśnie tutaj znajdziesz klucz do transformacji swojego życia. Przeanalizowaliśmy dziewięć potężnych kroków, które mogą znacząco zwiększyć twoją pewność siebie. Każdy z tych kroków jest jak narzędzie, które, jeśli odpowiednio użyte, pozwoli ci na pełne wykorzystanie swojego potencjału. To nie jest jedynie teoria, to praktyczne wskazówki, które mogą odmienić twoją codzienność i pomóc ci osiągnąć cele, o których zawsze marzyłeś. Zanurzając się w te nauki, odkryjesz, jak silna może być wdzięczność, dlaczego porównywanie się z innymi jest pułapką i jak ważne jest, aby żyć zgodnie z własnymi wartościami. To nie są tylko puste słowa, to sprawdzone przez wieki zasady, które mogą zrewolucjonizować twoje podejście do życia. Poczujesz, jak twoja pewność siebie rośnie z każdym krokiem, który podejmiesz w zgodzie z tymi naukami. Aby w pełni wykorzystać tę wiedzę, warto być na bieżąco z kolejnymi inspiracjami i poradami, które mogą wzbogacić twoją podróż ku wewnętrznej sile. Dlatego subtelnie zachęcamy cię do pozostania z nami dłużej, śledź nasz kanał, by nie przegapić kolejnych treści, które mogą uczynić twoje życie jeszcze bardziej wartościowym i pełnym spokoju. Czy jesteś gotów, aby rozpocząć tę podróż? Czy chcesz poczuć, jak twoja pewność siebie rośnie każdego dnia? Jeśli tak, zapraszamy cię do odkrycia pełni stoickiej mądrości, która może stać się twoim kompasem w życiu. Rozwijaj świadomość siebie. Stoicyzm podkreśla znaczenie rozwijania świadomości siebie jako kluczowego kroku do budowania pewności siebie. Kiedy wiesz, kim naprawdę jesteś, co jest dla ciebie ważne i jakie są twoje mocne strony, zyskujesz pewność siebie, która opiera się na solidnych fundamentach. Świadomość siebie pozwala ci działać zgodnie z własnymi wartościami, a nie pod wpływem oczekiwań innych ludzi, co wzmacnia twoją pewność siebie. Świadomość siebie pomaga także zrozumieć własne ograniczenia i akceptować je bez poczucia winy czy frustracji. Zamiast skupiać się na tym, czego nie potrafisz, koncentrujesz się na swoich atutach i możliwościach. To przekonanie, że masz coś wartościowego do zaoferowania, wzmacnia twoją pewność siebie i pomaga w podejmowaniu decyzji w trudnych sytuacjach. Kiedy rozwijasz świadomość siebie, stajesz się bardziej autentyczny w swoich działaniach i relacjach. Ludzie z natury czują się bardziej pewni siebie, gdy są w zgodzie ze sobą i swoimi wartościami.
To poczucie wewnętrznej spójności daje siłę do stawiania czoła wyzwaniom i pokonywania trudności z większą pewnością siebie. Świadomość siebie jest także kluczowa dla rozwoju osobistego. Stoicyzm uczy, że ciągłe dążenie do doskonałości, zarówno moralnej, jak i intelektualnej, jest istotne dla budowania trwałej pewności siebie. Każdy krok w kierunku lepszego zrozumienia siebie i swoich motywacji przyczynia się do wzmacniania wewnętrznej siły i odwagi. Wyobraź sobie sytuację, w której stajesz przed ważnym wyborem. Dzięki rozwiniętej świadomości siebie wiesz, co jest dla ciebie naprawdę ważne i podejmujesz decyzje zgodnie z własnymi wartościami, nie ulegając presji zewnętrznej. To poczucie, że jesteś w pełni sobą, daje ci pewność, że podjąłeś właściwą decyzję, co z kolei wzmacnia twoją wiarę we własne możliwości. Przyjmij wyzwania. Stoicyzm uczy, że wyzwania są nieodłączną częścią życia i powinny być przyjmowane jako okazje do rozwoju i nauki. Kiedy otwarcie podchodzisz do trudności, zyskujesz pewność siebie, wiedząc, że masz odwagę i zdolność do radzenia sobie z przeciwnościami. Przyjęcie wyzwań to także sposób na zwiększenie swojej odporności i wzmocnienie charakteru. Wyzwania często przynoszą ze sobą dyskomfort, ale stoicyzm uczy, że właśnie w tych momentach najwięcej się uczymy. Każde pokonane wyzwanie wzmacnia twoją pewność siebie, dodając ci odwagi na przyszłość. Zamiast unikać trudności, stajesz się bardziej otwarty na nowe doświadczenia, co przekłada się na rosnącą pewność siebie. Przyjęcie wyzwań to także szansa na odkrycie swoich ukrytych talentów i zdolności. Często nie wiemy, na co nas stać, dopóki nie zostaniemy zmuszeni do stawienia czoła trudnym sytuacjom. Stoicyzm zachęca do podjęcia ryzyka, ponieważ to właśnie w tych momentach odkrywamy swoją prawdziwą siłę i możliwości. Kiedy z odwagą podejmujesz wyzwania, uczysz się także radzenia sobie z porażkami. Stoicyzm uczy, że porażki są nieodłączną częścią życia i powinny być traktowane jako lekcje, a nie jako powody do rezygnacji. To podejście buduje pewność siebie, ponieważ wiesz, że nawet jeśli coś się nie uda, zyskasz cenną naukę, która wzmocni cię na przyszłość. Pomyśl o sytuacji, w której zderzasz się z trudnym wyzwaniem w pracy. Zamiast się poddać, postanawiasz stawić mu czoła z determinacją. Dzięki temu nie tylko zdobywasz nowe umiejętności, ale także zyskujesz poczucie pewności siebie, wiedząc, że potrafisz poradzić sobie nawet w trudnych okolicznościach. Ćwicz cierpliwość. Cierpliwość to kluczowa cecha, która pozwala budować pewność siebie. Stoicyzm uczy, że wszystko w życiu ma swój czas i nie warto się spieszyć ani zbytnio martwić o rezultaty.
Ćwiczenie cierpliwości pomaga ci zachować spokój i kontrolę, co jest niezbędne do podejmowania mądrych decyzji i skutecznego działania. Cierpliwość pozwala również na głębszą refleksję nad swoimi wyborami i działaniami. Kiedy nie działasz pod presją czasu, masz możliwość dokładniejszego przemyślenia swoich decyzji, co przekłada się na większą pewność siebie w ich realizacji. Stoicyzm uczy, że cierpliwość jest cnotą, która pozwala na rozwój mądrości i wewnętrznego spokoju. Praktykowanie cierpliwości wiąże się także z akceptacją faktu, że nie wszystko zawsze pójdzie zgodnie z planem. Stoicyzm uczy, że nie powinniśmy zbytnio przywiązywać się do wyników, lecz skupić się na procesie. To podejście pomaga zachować pewność siebie, nawet w obliczu nieprzewidzianych przeszkód, ponieważ wiesz, że robisz wszystko, co w twojej mocy. Cierpliwość to także umiejętność radzenia sobie z frustracją i niepewnością. Stoicyzm uczy, że te emocje są naturalne, ale nie powinny kierować naszymi działaniami. Ćwiczenie cierpliwości pozwala zachować równowagę emocjonalną i skoncentrować się na swoich celach, co jest kluczowe dla budowania pewności siebie. Wyobraź sobie sytuację, w której pracujesz nad długoterminowym projektem, który nie przynosi natychmiastowych rezultatów. Zamiast się zniechęcać, postanawiasz zachować cierpliwość i skupić się na kolejnych krokach. To podejście nie tylko pomaga ci osiągnąć zamierzony cel, ale także wzmacnia twoją pewność siebie, ponieważ wiesz, że potrafisz konsekwentnie dążyć do realizacji swoich zamierzeń. Bądź wytrwały. Wytrwałość jest jednym z kluczowych elementów stoicyzmu, który pozwala budować pewność siebie. Kiedy konsekwentnie dążysz do swoich celów, nawet w obliczu trudności, zyskujesz przekonanie, że jesteś w stanie osiągnąć sukces. Wytrwałość pozwala ci pokonywać przeszkody i przezwyciężać momenty zwątpienia, co wzmacnia twoją wiarę we własne możliwości. Wytrwałość to także umiejętność radzenia sobie z niepowodzeniami. Stoicyzm uczy, że porażki są nieodłącznym elementem życia i nie powinny być traktowane jako koniec drogi, ale jako cenne lekcje. Kiedy jesteś wytrwały, uczysz się na błędach i z każdym kolejnym krokiem stajesz się silniejszy i bardziej pewny siebie. Kiedy praktykujesz wytrwałość, uczysz się także cierpliwości i samodyscypliny. Stoicyzm podkreśla, że sukces nie zawsze przychodzi od razu, ale jest wynikiem długotrwałego wysiłku i determinacji. Wytrwałość pomaga ci zachować motywację, nawet gdy rezultaty nie są natychmiast widoczne, co z kolei wzmacnia twoją pewność siebie. Wytrwałość jest również kluczowa dla rozwoju osobistego. Kiedy stawiasz czoła wyzwaniom i nie poddajesz się, zyskujesz nowe umiejętności i doświadczenia, które stają się fundamentem twojej pewności siebie.
Stoicyzm uczy, że prawdziwa siła i pewność siebie rodzą się z pokonywania trudności i nieustannego dążenia do doskonałości. Pomyśl o sytuacji, w której próbujesz osiągnąć ważny cel, ale napotykasz na liczne przeszkody. Zamiast się poddać, decydujesz się na kontynuowanie swojej drogi z determinacją. Każdy mały sukces, który osiągasz po drodze, wzmacnia twoją pewność siebie i przekonanie, że jesteś w stanie pokonać każdą trudność. Praktykuj wdzięczność. Wdzięczność to potężne narzędzie w budowaniu pewności siebie, które stoicyzm uznaje za kluczową cnotę. Kiedy regularnie praktykujesz wdzięczność, skupiasz się na tym, co masz, a nie na tym, czego ci brakuje. To podejście pomaga ci docenić swoje osiągnięcia i zdolności, co wzmacnia twoją pewność siebie i zadowolenie z życia. Wdzięczność pozwala również na zmianę perspektywy w obliczu trudności. Stoicyzm uczy, że każde doświadczenie, nawet te bolesne, może przynieść cenną naukę. Kiedy jesteś wdzięczny za lekcje, które przynosi ci życie, zyskujesz pewność siebie, wiedząc, że potrafisz odnaleźć wartość w każdej sytuacji, niezależnie od jej trudności. Praktykowanie wdzięczności pomaga również w budowaniu pozytywnych relacji z innymi ludźmi. Stoicyzm podkreśla znaczenie społecznych więzi i wzajemnego wsparcia. Kiedy doceniasz i wyrażasz wdzięczność za wsparcie, jakie otrzymujesz od innych, zyskujesz pewność siebie, wiedząc, że masz wokół siebie ludzi, na których możesz liczyć. Wdzięczność to także sposób na kultywowanie pokory i uznanie, że nie wszystko, co osiągamy, jest wynikiem wyłącznie naszych starań. Stoicyzm uczy, że wartość ma również wsparcie, które otrzymujemy od innych, oraz okoliczności, które sprzyjają naszym sukcesom. Praktykowanie wdzięczności za te elementy wzmacnia naszą pewność siebie, ponieważ przypomina nam, że nie jesteśmy sami na naszej drodze. Wyobraź sobie, że każdego dnia poświęcasz chwilę na zastanowienie się nad tym, za co jesteś wdzięczny. To regularne przypominanie sobie o pozytywnych aspektach swojego życia wzmacnia twoją pewność siebie i poczucie, że jesteś na właściwej drodze, niezależnie od przeciwności, które napotykasz. Działaj zgodnie z wartościami. Stoicyzm uczy, że działanie zgodnie z własnymi wartościami jest kluczowe dla budowania pewności siebie. Kiedy twoje działania są spójne z tym, w co wierzysz, zyskujesz wewnętrzny spokój i pewność, że postępujesz właściwie. To poczucie integralności wzmacnia twoją pewność siebie, ponieważ wiesz, że kierujesz się własnymi zasadami, a nie oczekiwaniami innych. Działanie zgodnie z wartościami pozwala także na budowanie autentycznych relacji z innymi ludźmi. Stoicyzm podkreśla, że prawdziwa pewność siebie wynika z bycia sobą i nie udawania kogoś innego. Kiedy jesteś wierny swoim wartościom, przyciągasz do siebie ludzi, którzy cię akceptują i wspierają, co z kolei wzmacnia twoją pewność siebie. Stoicyzm uczy również, że wartości powinny być fundamentem każdej decyzji, jaką podejmujesz. Kiedy kierujesz się wartościami, twoje wybory stają się bardziej świadome i przemyślane, co przekłada się na większą pewność siebie w ich realizacji. Wiesz, że postępujesz zgodnie z tym, co jest dla ciebie naprawdę ważne, co dodaje ci odwagi i siły. Działanie zgodnie z wartościami to także sposób na radzenie sobie z presją zewnętrzną. Stoicyzm uczy, że nie powinniśmy pozwalać, aby opinie innych ludzi kierowały naszym życiem. Kiedy jesteś wierny swoim wartościom, zyskujesz pewność siebie, wiedząc, że postępujesz zgodnie z własnym sumieniem, niezależnie od tego, co myślą inni. Pomyśl o sytuacji, w której stajesz przed dylematem moralnym. Zamiast poddawać się presji otoczenia, postanawiasz działać zgodnie z własnymi wartościami, nawet jeśli jest to trudne. Ta spójność między twoimi przekonaniami a działaniami wzmacnia twoją pewność siebie i daje ci poczucie wewnętrznej siły, które pozwala ci iść naprzód z odwagą. Unikaj porównań. Stoicyzm uczy, że porównywanie się z innymi jest źródłem niepotrzebnych frustracji i zmartwień, które osłabiają naszą pewność siebie. Kiedy skupiasz się na własnym rozwoju i osiągnięciach, zamiast porównywać się z innymi, zyskujesz pewność siebie, ponieważ wiesz, że idziesz swoją własną drogą. Unikanie porównań pozwala ci także docenić swoje unikalne talenty i umiejętności. Porównywanie się z innymi często prowadzi do poczucia niższości i zniechęcenia. Stoicyzm uczy, że każdy z nas ma swoją własną ścieżkę i tempo rozwoju, a porównywanie się z innymi nie ma sensu. Kiedy przestajesz porównywać się z innymi, zyskujesz wewnętrzny spokój i pewność siebie, ponieważ koncentrujesz się na tym, co możesz kontrolować i na własnych osiągnięciach. Unikanie porównań pozwala także na budowanie zdrowych relacji z innymi ludźmi. Stoicyzm podkreśla znaczenie wzajemnego wsparcia i współpracy, zamiast rywalizacji. Kiedy przestajesz porównywać się z innymi, możesz cieszyć się sukcesami innych, nie czując zazdrości, co z kolei wzmacnia twoją pewność siebie, ponieważ wiesz, że każdy ma swoje własne miejsce w życiu. Stoicyzm uczy również, że porównywanie się z innymi odwraca naszą uwagę od tego, co naprawdę ważne. Kiedy skupiasz się na własnym rozwoju i dążeniach, unikasz zbędnych rozproszeń i wzmacniasz swoją pewność siebie, ponieważ jesteś skoncentrowany na swoich celach, a nie na osiągnięciach innych ludzi. Wyobraź sobie, że przestajesz porównywać się z innymi i zaczynasz doceniać swoje własne postępy. To podejście pomaga ci zyskać pewność siebie, ponieważ wiesz, że twoje sukcesy są wynikiem twojej własnej pracy i determinacji. Unikanie porównań pozwala ci również cieszyć się życiem w pełni, bez poczucia, że musisz rywalizować z innymi. Dbaj o siebie.
Stoicyzm podkreśla znaczenie dbania o siebie jako fundamentu pewności siebie. Kiedy regularnie troszczysz się o swoje ciało, umysł i duszę, zyskujesz energię i witalność, które przekładają się na większą pewność siebie. Dbanie o siebie to także wyraz szacunku dla samego siebie, co jest kluczowe dla budowania zdrowego poczucia własnej wartości. Dbanie o siebie pozwala również na zachowanie równowagi emocjonalnej, która jest niezbędna do podejmowania mądrych decyzji i skutecznego działania. Stoicyzm uczy, że umysł i ciało są ze sobą ściśle powiązane, a troska o jedno wpływa na kondycję drugiego. Regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta i odpoczynek wzmacniają twoją pewność siebie, ponieważ dają ci poczucie, że masz kontrolę nad swoim życiem. Stoicyzm uczy również, że dbanie o siebie to nie tylko troska o ciało, ale także o umysł i ducha. Praktykowanie medytacji, refleksji nad swoimi wartościami i celami oraz dążenie do rozwoju intelektualnego i duchowego to sposoby na budowanie wewnętrznej siły i pewności siebie. Kiedy regularnie dbasz o siebie w pełnym tego słowa znaczeniu, zyskujesz poczucie wewnętrznej spójności i siły. Dbanie o siebie to także umiejętność stawiania granic i odmawiania, kiedy jest to konieczne. Stoicyzm uczy, że nie powinniśmy pozwalać, aby inni ludzie lub sytuacje wyczerpywały nasze zasoby. Kiedy dbasz o siebie, zyskujesz pewność siebie, ponieważ wiesz, że potrafisz chronić swoje dobrostan i zachować równowagę w swoim życiu. Wyobraź sobie, że każdego dnia poświęcasz czas na dbanie o siebie w różny sposób, od aktywności fizycznej, przez medytację, po zdrowe odżywianie. To regularne dbanie o siebie wzmacnia twoją pewność siebie i daje ci poczucie, że jesteś na właściwej drodze, niezależnie od wyzwań, które napotykasz. Praktykuj cierpliwość. Stoicyzm uczy, że cierpliwość jest cnotą, która wzmacnia naszą pewność siebie, ponieważ pozwala nam zachować spokój i wytrwałość w obliczu trudności. Kiedy praktykujesz cierpliwość, uczysz się akceptować, że nie wszystko dzieje się od razu i że niektóre rzeczy wymagają czasu, aby się rozwinąć. To podejście wzmacnia twoją pewność siebie, ponieważ wiesz, że potrafisz przetrwać nawet wtedy, gdy rezultaty nie są natychmiastowe. Cierpliwość pozwala również na rozwijanie umiejętności radzenia sobie z frustracją i stresem. Stoicyzm uczy, że życie jest pełne wyzwań, a umiejętność cierpliwego oczekiwania na rezultaty pozwala nam zachować spokój i kontrolę nad sytuacją. Kiedy jesteś cierpliwy, zyskujesz pewność siebie, ponieważ wiesz, że potrafisz wytrwać nawet w trudnych chwilach. Praktykowanie cierpliwości pomaga również w budowaniu zdrowych relacji z innymi ludźmi. Stoicyzm uczy, że każdy ma swoje tempo rozwoju i że nie powinniśmy wymagać od innych, aby spełniali nasze oczekiwania natychmiast. Kiedy jesteś cierpliwy wobec innych, zyskujesz pewność siebie, ponieważ wiesz, że potrafisz wspierać innych w ich własnej drodze, bez nacisku i presji. Cierpliwość to także umiejętność zaakceptowania, że pewne rzeczy są poza naszą kontrolą.
Stoicyzm uczy, że nie powinniśmy marnować energii na zmartwienia związane z tym, co nie zależy od nas. Kiedy jesteś cierpliwy, zyskujesz pewność siebie, ponieważ wiesz, że potrafisz zachować spokój i czekać na rozwój wydarzeń bez zbędnego stresu. Wyobraź sobie, że stajesz przed trudnym wyzwaniem, które wymaga czasu i wytrwałości. Zamiast się zniechęcać, postanawiasz praktykować cierpliwość i krok po kroku dążyć do celu. To podejście wzmacnia twoją pewność siebie, ponieważ wiesz, że potrafisz przetrwać nawet wtedy, gdy rezultaty nie są natychmiastowe, a to dodaje ci odwagi do dalszego działania. Zakończyliśmy naszą wspólną podróż przez tajniki stoicyzmu, odkrywając, jak starożytna mądrość może stać się kluczem do niezachwianej pewności siebie w dzisiejszym świecie. Te dziewięć kroków, które omówiliśmy, to nie tylko filozoficzne rozważania, to konkretne narzędzia, które możesz wykorzystać już teraz, by osiągnąć spokój i siłę, jakiej pragniesz. To początek transformacji, która może wpłynąć na każdą sferę twojego życia. Zastanów się nad tym, jak te zasady mogą wzmocnić twoją pewność siebie, kiedy będziesz je stopniowo wprowadzać do swojej codzienności. Każdy krok to cegiełka, która buduje twój wewnętrzny spokój. Każda decyzja podjęta w zgodzie ze stoickimi wartościami to krok w stronę bardziej stabilnego i spełnionego życia. Twoja pewność siebie nie jest celem samym w sobie, ale środkiem do osiągnięcia tego, co najważniejsze dla ciebie. Nie jest to koniec naszej podróży, ale raczej nowy początek. Stoicyzm to nieustanna praca nad sobą, to dążenie do doskonałości, które nigdy się nie kończy. Jeśli chcesz dalej odkrywać, jak te i inne nauki mogą wzbogacić twoje życie, warto, abyś pozostał z nami na dłużej. Z każdą nową treścią, którą tu znajdziesz, będziesz coraz bliżej stania się osobą, którą zawsze chciałeś być. Czy czujesz, że to, czego się nauczyłeś, może przynieść korzyści również innym sferom twojego życia? Czy chcesz kontynuować tę drogę ku większej pewności siebie i spokoju? Jeśli tak, zachęcamy cię, byś nie przegapił kolejnych treści, które mogą stać się inspiracją na twojej drodze. Nasz kanał to przestrzeń, gdzie znajdziesz wsparcie i motywację na każdym kroku. Pozwól sobie na kontynuowanie tej transformacji. Śledź nas, by odkrywać kolejne sekrety stoicyzmu i wprowadzać je do swojego życia. To dopiero początek, przyszłość pełna pewności siebie i spokoju czeka na ciebie.